Cześć, witajcie na moim kanale.
Cześć.
Dzisiaj, tak jak było mówione, sponsor główny tego odcinka, Basia.
Hmm.
<laughs>
Tak.
No to zademonstruj, co tu kupiłaś.
Yy, dzisiaj nowości się pojawiły na nowy bonus. Także zakupiłam dwie te zdrapki, po dziesięć złotych one są. I zakupiłam,
No, nowy bonus siedem.
no akurat się tak złożyło, że czternaście i dwadzieścia cztery.
Dwie.
I to też jakiś czas temu była nowość.
Dolar.
Po pięć złotych losy, więc wzięłam po dwie te zdrapki. I standardowo lubię te krzyżówki też, bo one trochę czasu zabierają. Jacek już tu trochę je nadrapał. No więc wkład znowu mamy czterdzieści złotych.
Jakie czterdzieści?
Po czterdzieści każdy, nie? Po trzydzieści.
dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, sześćdziesiąt.
Czyli po trzydzieści każdy. Bo ja miałam zamiar pewnie coś jeszcze.
No.
Zobaczymy, jak to tam wyjdzie.
No i y, który numer bierze, szóstkę czy piętnastkę? Ja mam piętnastkę, ty masz szóstkę, dobra.
Mhm.
Wszystko rozstrzygnąłem.
No widzę właśnie.
Ja mam czternastkę, ty masz dwadzieścia cztery, bo mówiłeś, że czternastki byś nie wzięła, jak dzisiaj drapałem, a jednak...
Tak lo-, drogą losowania, bo cała paczka była.
Aha, no.
No dobrze.
I tu jest dolar z numerem szóstym, dwudziestym ósmym, czterdziestym ósmym i piętnastym.
Wszystkie zostały drogą losowania wybrane.
Czyli ja biorę piętnastkę, bo mam krzyżówkę piętnastkę i dwadzieścia osiem.
Mhm.
A tobie daję to.
Mhm. Tak jesteś, dobrze.
No to przecież możemy, <laughs> możemy zamienić.
No dobra, zostaw. Od czego zaczynamy?
No tych dolarków, nie?
Bo to szybko, nie?
No nie szybko, tylko najmniejszy nominał. Przybliżymy. O. No i drap.
No, a co to się robi w ogóle? Co tu trzeba? Liczby, tak? Poszukać?
No.
Mhm. trzynaście mamy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści cztery. No takie są, że można by było coś może.
No. Mhm.
dwadzieścia dwa, piętnaście, czternaście, a tu jeszcze jest siedemnaście, trzydzieści jeden, jedenaście, dziewiętnaście, trzydzieści dwa, siedem, dwadzieścia osiem.
Wszystkie są dobre. <laughs> Jak, jak są, to są dobre.
Nie ma nic. Także
Do góry, do góry chyba.
Są, że różne. Drugie też zrobię. Numer sześć niestety nic.
No. Numer sześć, nic. Ładnie tu patrz. Obiektyw.
No dobra.
Ja ci przytrzymię, żeby ci się nie...
Ręka nie trzęsła.
Nie.
Ale liczby jedenaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, dziewiętnaście,
dwadzieścia jeden. Same jedynki. Też jedynka.
siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, jeden,
Też jedynka. No. Tylko nie te jedynki, co trzeba.
dwanaście. Wszystkie oboki są, także lotto zarabia. Nie ma nic.
Nie ma nic.
J C już wcześniej chyba mi się gdzieś tam nadrapało.
Dobra, to ja teraz sobie zabiorę moje. Czyżby tu kurczę zła passa trwała cały czas? dwadzieścia osiem. I mamy co?
No kto to wie.
dwa, czternaście, cztery, szesnaście. I myślałem, że będzie cztery. Nie, jest czwórka, dobrze.
Patrz.
Jest wygrana.
Już.
dwadzieścia cztery. Myślałem, że może tablica będzie, ale czternaście jest druga, dobra.
No już. O, druga. dwadzieścia sześć.
dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem,
No, czyli te minimum dziesięć złotych będzie. O, jest trzecia.
trzecia, dwa, szesnaście, czwarta i jeden.
Jest.
Cztery są, czyli dwadzieścia złotych będzie chyba.
No patrz, to czyli oddała już. Minimum, nie?
No, pięć, gdzie to jest? Tu. pięć,
Szesnastka też było. O.
pięć i gdzie to było? dwa.
Dwójka.
dwadzieścia złotych. Dwie dyszki, czyli oddała N N.
dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem, dała dwadzieścia złotych. Jest takie coś? Jest. Czyli mamy pierwsze wygrane, nie będzie teraz hura.
No, czyli to, co wkład był na to, jak było dolara, to już
No, na te dolary już się oddało, dobra, czyli jest dobrze.
na razie dolar.
No widzisz, ty to jednak masz łapę.
Mhm. Na razie dolar. Tam więcej było wydano.
No dobrze, no to jeszcze przyjdzie czas na następne. dwadzieścia pięć, siedem, osiem, trzydzieści jeden. To jest numer piętnasty, tak? Coś będzie tu.
Mhm.
<laughs> sześć.
No, no, jak, jak za każdym razem. To jest za.
Nie będzie to tak, jak Mikołaj mówi. Dzisiaj nie masz dnia. <laughs> dwadzieścia osiem, dziewięć, dwanaście, dwadzieścia dziewięć i
Niestety.
dwadzieścia siedem. Uuu, worka my nie znaleźli. Chyba że
No niestety.
worek wiesz jaki, nie?
No.
Pełen bilonu. To jest to wygrano.
To jest ta wygrana, dobra.
Teraz co?
No to tak.
Bonusa? Ten nowy bonus. To co jest dzisiejsza nowość numer dwadzieścia cztery. Drogą losowania dostałam, nie? Co to trzeba? Dolara albo siódemkę. Nie, worek.
Worek siódemka.
Biedronka, cytryna,
Worek siódemka. Dzieci poszły spać.
borówki, nuta, dzwon, winogrono, kapelusz, bluzka, chmura, pik, śliwka, ananas, karo, serce, nie kier, aparat, wiśnie, kostka, melon, niestety.
I drapiemy. No to serce. Hmm, coś, coś ta drapka jakaś oporna.
Ale ładnie się, fajnie się drapią.
Wiem, że fajnie się drapie, ale oporna jest. Ja dwie, ty dzisiaj dwie, na razie trzy puste. Bo moje dwie i twoja. To teraz, teraz numer czternasty, ten co, co byś nie wybrała. No i co? Worka nie widać. Siódemki też nie widać. Połowa poszła. Chyba nic z tego nie będzie.
No ale zabawa i gra do końca jest, także niestety.
No, także niestety. Czyli to nie jest nasza zdrapka, tak ci powiem. Ja już jej tam chyba nie, nie będę brał.
Loto zarabia.
Może jeszcze raz spróbuję jako sam, ale ogólnie to już mnie zniechęciła.
Coś tutaj się już znalazło, bo nie wiem, nie jestem w temacie.
Nic nie ma.
Aha.
Nic nie ma ani w jednej, ani w drugiej.
Dziewięć, dziewięć już zdrapane, dziewięć zostało. Ha.
No i opowiadaj tam coś, opowiadaj.
Co mam opowiadać?
No opowiadaj, co się dzieje.
Po prostu dzień pełen wrażeń, jak co dzień. Uciekają te dni jak szalone.
Opowiadaj, opowiadaj.
Hmm. Ale fajnie wszystko się tam, no już Jacek opowiadał, wszystko się udało tak, jak się miało udać. To najważniejsze. Przed nami jeszcze trochę dziwnych innych rzeczy, fajnych, ciekawych, ale nie będziemy zdradzać.
Fajny, ciekawy?
No, no, niespodzianek dużo.
Jaki? Niespodzianki? Dla, dla mnie?
Dla wszystkich domowników.
Aha. A co szykujesz?
A to jak, jak można mówić, to nie będzie niespodzianka.
Aha, dobrze. Uf, to już nieciekawe.
Powstał rum, czyli pierwsze.
No. <clears throat>
No i
Już ile, który dzisiaj jest? dwudziesty.
trzeci.
O, to za miesiąc już będziemy nad Bałtykiem.
No.
No patrz. Jak przeleciało.
No niestety więcej tu nic było. Aha, bo tu było R.
G było.
R.
I G też.
No tego nie drapałam tu.
No.
W.
Teraz mamy biały tydzień. Chodzą na biało.
No.
<clears throat> Wczoraj burza ich zastała akurat.
Hm. Wracaliśmy z kościoła, no. Hm. Tu nic nie powstało.
Literka B. Wy jeszcze miałeś, nie? To wy tu w bonusie.
Tak było gdzieś, aha, widzisz.
Opuszczasz się.
B. A, bo to wszystko tak szybko, szybko i,
No, to jest zagoniony, także.
i powstało drugie słowo tu.
To pierwsze.
I W było, tak? Nie.
Tak, tak. No było W. Było. Ale to nic tam nie tak. No to lecimy dalej. P. Czy jest gdzieś P? No jest. R. A czemu R? Aha, bo było.
P.
Bo to jest P, no.
Jakie R?
Nie, bo mi się odbija tu.
No właśnie. To, no.
No, no, no.
Ja wiem, że ty u ciebie czasami jest...
<laughs>
Yy, yy,
No.
no.
Oglądacie, widzowie, dobry te, dobry Kongo? Z Bytomia, tam tych bezdomnych, co tam
Pomagają. O, A jest, no popatrz.
pomagają bezdomnym. Fajny taki ten. My oglądamy. Też tam mówi, no. A, jeszcze tu będzie słowo. Orawa.
Czyli drugie.
Drugie?
No bo coś tu było chyba. Czy nie?
Nie, nie widzę.
Nie. Ciekawe, czy to A coś tutaj da. Bo A przeważnie coś tam...
No, mogło być jeszcze N i będzie bonus, nie?
A coś tam zawsze dawało, nie?
G jeszcze było. <clears throat> Trochę popadało.
No, ogród się ruszy. Truskawek mamy tyle, też dużo.
Ogród. No, truskawek już mamy nie do przeżarcia. Papuga tu została. Zobacz. Tyle truskawek jest, że... Aż jestem w szoku.
To znaczy się, no truskawki, moja praca oczywiście.
No, to ja wiem, że twoja, no ale mówię, że
Ale chodzi o to, że no, no mm,
w maju nigdy nie mieliśmy w maju, nie?
wszystko jest wcześniej.
<laughs> Co to było? A, nie?
Chyba wszystko. I
I.
No ale truskawek jest sporo. Słociutkie.
Pewnie zamrozimy, bo teraz to jest, mają dzieci tyle.
No gdzie trzeba, no bo przecież kurczę, nie dam rady tego.
Musimy teraz wyjeść to jedzenie, które nam zostało.
No, z komunii.
Mamy biały tydzień kulinarny.
Ci chodzą do kościoła biały tydzień, ja mam biały tydzień jedzenia. <laughs> To obiad już jedno i to samo.
No nie, no bez przesady, nie, ale...
No co, no, no nie, zmieniamy tylko nie ten, ale sosy i te inne tamto.
No, K, niestety.
K. Hmm. I tak to by trzeba jeść, bo co?
Powstało słowo.
Jeszcze nie wyrzuci, nie?
No wiadomo, że nie, nie. O, powstało słowo.
O, już się pogubiłem, gdzie ile słów jest. Bogu rzeczy, no. Ale chyba nic z tym nie będzie.
Nie.
Tak patrzę.
Nie.
To N, właśnie to N zablokowało.
Niestety. Nie ma nic.
J T.
A co by to było? Dziesiątka, patrz, chociaż dziesięć złotych by mogło być. No, no nic.
Ale nie. No niestety, na razie mamy tylko w dolarku dwadzieścia. Ostatnia szansa moja piętnastku.
Piętnastka. A ja miałam szóstkę, widzisz, i nic nie dała ta szóstka.
No. Z. Z. I co dalej? Z. Chomiki szaleją.
No słucham. No słucham, tak. Zasłuchuję, po prostu zawiesiłam się.
No.
No. No i co tam mówiłam? Aha, no, że biały tydzień, w trakcie białego tego tygodnia jesteśmy. Pogoda była sprzyjająca po komunii, więc można było poogarniać pranie.
No. Pranie to my prali trzy razy dziennie.
Bo się nazbierało, jak to przy dzieciach, kto ma dzieci, to wie. Ile to generują prania.
No ale H.
No ale co? No dzisiaj już tak trochę przyjemniej było, bo wczoraj przed tym deszczem to tak parno. Ale deszcz potrzebny naprawdę, tak sucho w ogrodzie, ogórki takie były małe.
H, H,
Po ogrodnikach wsadziłam do ziemi, ale niestety tego deszczu naturalnego potrzeba.
N. N.
Kurczę, no.
To też jest w oceanie.
To to ja widzę.
Aha. No nie wątpię.
No.
No.
No, w niedzielę jadę na badanie.
Badanie.
Wreszcie się doczekałem badania. Akurat w dzień mamy. To będzie trzeba gdzieś zajechać, nie?
Będziesz sponsorować? To mogę jechać.
Sponsor główny dzieci. To nie, nie jesteś moją mamą.
Mhm.
<laughs>
Dzieci sponsorem. Mhm. To chyba do wybierania prezentu.
Dzieci będą sponsorować wyjazd.
Tak. Mhm.
Ojej!
Pewnie nie słychać tego, bo to daleko jest.
Dzieci te. Dzieci sponsorują wy, wyjazd swoich tych, no mów. Mm, co do...
Dzisiaj była reklama. Widziałeś, jak była dzisiaj reklama z ten? Zasłoniła Kinia uszy i oczy, żebym nie słyszała? Reklama słodyczy gdzieś tam była, nie wiem, do jakiegoś marketu.
No, no, no.
Czy to, nie wiem.
S, S?
Tak, S.
Zostali na komunie kasiory, to mogą teraz y, mamy zrobić dzień mamy, nie?
Mm. Nie, nie, niech sobie zostawią.
Czy nie? No wiem, że niech sobie będą miały.
No i tam mają jeszcze z chrztu swoje pieniążki.
No, będą mieli wpłacone na swoje tam
Mają ulokowane te pieniądze, także to są ich pieniądze.
udo. Ja pierniczę, pierwsze słowo, masakra jakaś. Co ta kurde krzyżówka się normalnie zawiesiła i...
No, teraz musi Lotto na niej zarabiać. Widocznie się dobrze sprzedawała.
No ale nie, to jest to samo, bo zawsze jest tyle i tyle trafnych, ale nie mogę, nie mogę ja wybrać, nie możesz ty wybrać, widzę.
No może taki rzut tu po prostu jest.
No nie jest rzut, bo zawsze jest w każdej paczce jest sześć wygranych, czy tam siedem.
No to nie wiem. Może po prostu nie te są wybierane.
No właśnie, więc mówię, że coś nam nie idzie. E, gdzie to jest E?
Na dole, poniżej wszystko.
Jest E, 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 ale gówno to daje.
No jeszcze zostały trzy.
Mm. Kiepścizna.
Tu jest jeszcze E. Tu jest E.
No widzisz, jak z boku to człowiek widzi, nie?
No. To tak, tak, to tak samo, no.
No.
Tu powstaje słowo dubel.
Dubel. Ale to jest pierwsze dopiero.
Pierwsze, tak? Mhm.
Więc nie ma się czym.
No, zostały trzy litery.
P. P, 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 park. P. Będzie A czy będzie A?
Będzie A. Na pewno będzie A.
Mhm.
O jest. O. P. Hmm. Peru. To mówi, że za miesiąc jedziemy już nad morze. <clears throat>
No, przeleciał ten czas, a lato jak przeleci znowu, ja nie mogę.
R. Przeleci, przeleci, no wiadomo, nie wszystko przelatuje, ale człowiek czeka na to lato, czeka i potem cyk, nie ma.
Mm, za szybko ten czas. Mm, tu jeszcze coś jest.
Ser. Jest sour. Udo i ser i nic więcej nie ma, nie?
Nic więcej na razie.
No i tak chyba zostanie już. Tu jest co? Tron. Tu jest R.
Tu jest też.
Igor, do A nie będzie jednak. Peru. Jest pierwsze, nie drugie. Peru. I
Tu jest.
tu jest R, ale więcej nic już nie ma.
No to jest, no.
Chyba że Y będzie. No nie. Tu jest aby I. Nawet W nie było.
Niestety.
Oj, oj, będzie kiszka następna. Nie ma I. I, I, I. Coś nieprawdopodobnego. Igor. Raz, dwa.
Tu jest też.
M było? Nie było.
Tu jest E I. No nic nie wniesie. R było, nie?
No.
A tak nic nie da.
Też nic nie da. Tu też nic nie da. M nie było.
Mm.
Co za sknery jedne, no.
Mm.
No nic nie ma.
Jednak wymuszone było to kupowanie dzisiaj, widzisz? Muszę sama z siebie po prostu, no.
No. O. Mhm, mhm, mhm.
I dlatego. Ale zera nie ma.
Trzy dyszki było w bonusie. A tu mamy E, Y. No niestety.
Mm, czyli tylko, patrz, najmniejsza zdrapka za piątaka dała dwie dychy.
No czyli kiszka z makiem. No. Czyli tak, na zakupione raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem zdrapek wygrała tylko jedna.
O, wkład sześćdziesiąt dał.
Wkład sześćdziesiąt, wygrano dwadzieścia, dała dolar, dał dwie dyszki, cztery trafne i to jest wszystko. Reszta wszystko niestety
Ale długi będzie ten film.
kaszanka.
Czyli po ptasznikach.
Bo to musi być tak znienacka kupione. To nie ten dzień.
No niestety, no. Cztery dychy do tyłu. <clears throat> No mama, przykro mi bardzo, no ale...
Ale dobrze, że nie ma zera.
No jest dwie dyszki na wymianę jakieś tam. Na Keno, o!
No na, na Keno właśnie, chciałam powiedzieć.
No właśnie, Keno.
No.
I to może odrobić straty.
Hmm? Tak.
Dobra. Czyli tak. sześćdziesiąt wydane, czterdzieści przegrane, dwadzieścia wygrane.
Wkładu sześćdziesiąt.
No, także, no tak jest, no. Dobra. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, lajki.
Życzę powodzenia Wam lepszego w tym.
W tym, w tym G.
Tak, w tej nowości.
Dla mnie już jest to G. <laughs> Cztery kupione, ja kupiłem dwie, Basia dwie i co? I nic. Cztery puste, także no nie wiem, może jeszcze jedną na spróbę.
Może do trzech razy sztuka.
Jak już tam nic nie będzie, to tak samo jak Desperados. Desperadosa już nie kupuję wcale, bo tam nie ma szans w ogóle, no u mnie. Inni wygrywają, a ja nic. Także to nie jest...
No to każdy musi swoje.
No każdy ma swoje zdrapki, nie? No dobra. Trzymajcie się. Do następnego. Ale nie, w sobotę.
No zobaczymy. No.
Nie, w sobotę Dni Gostynia, Kinga tańczy. Nie, przygotowania tego raczej chyba nie będę nagrywał. W niedzielę jadę na to badanie, też nie będę nagrywał, czyli no do poniedziałku.
Głowy nie będziesz miał. To może w poniedziałek coś.
Chyba. Chyba, że coś wrzucę w sobotę, no ale nie wiem, nie jestem pewien. Dobra, trzymajcie się, do następnego. Cześć!
Pozdrawiam, cześć.